Jedziemy do Wrocławia, między innymi z ekipą tutaj. Z tego miejsca chciałbym pozdrowić moją gorącą fankę, moją mamę, panią Marię. Po zwycięstwo.
Również pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy! Pozdrawiamy wszystkich naszych wiernych fanów.
Tutaj mamy nauczycielkę panią Agę i nauczyciela pana Kordiana.
Nie, tylko nie Agę. Agnieszkę.
Panią Agnieszkę, dobrze, dobrze.
No co, dzisiaj jedzie trójka egzekutorów ambasady. Jedzie na Wrocław. Ile mamy pudeł wspólnie?
19.
19. W trójeczkę. Więc no zobaczymy, czy dzisiaj uda się dobić do 20. Jest szansa.
30% eliminacji.
Trzeba lidera tutaj prześcignąć, który ma 7, my mamy niestety tylko po 6.
そうする。魔法帝になるとか抜かしやがって。
To ruszamy. Dwójka.
Cichu! Witamy!
W końcu żeście dojechali.
Dojechali.
Pokaż kotku, co masz w środku.
I pan Dzik, pan Dzik w środku.
Twój kot też. No jest!
Jest!
Tak właśnie coś myślałem, że bez kierowcy by nie przyjechali. A tu jest kierowca.
Ale ja też jestem kierowcą.
No ale powiedziałeś, że on miał być kierowcą.
Bo on jest najlepszym kierowcą.
Siema, siema mistrzowie, siema.
Siema.
Dzisiaj wracasz bez pudła, już my to postanowiliśmy. Masz już...
Ale ty też.
Siema. Siema. Dominik. Siema. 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 Tu się już wszyscy rozgrzewają. Siema, Dominik. Dzik, proszę państwa. Jest organizator, wielki dzik i na klatkę.
Relacja będzie.
Potem się podpiszę coś.
Kitek jest. Kitek jest gdzieś.
Das ist not das Koten, ja?
Dzień dobry. No dzień dobry, kocie.
Skupienie mistrza. Podobno trenował u mistrza Jody.
Trzody. Mistrza trzody.
Trzoda mistrza Jody.
Jako że zebraliśmy te 20 osób, to mam też przygotowanych kilka dodatkowych nagród. Za jest nagroda przewidziana, to wam akurat powiem, dla ostatniego miejsca.
Będzie moja.
Ewentualnie, uwaga,
Żeby się nie zabijali wszyscy.
można tą nagrodę podwędzić ostatniemu miejscu, jeżeli ktoś przegra 20-0.
O!
Nie przez
Dzień zero.
błąd gry, czyli jakby nie przez żetony i tak dalej. Jest też coś unikatowego z Wrocławia, czyli mata do Neuro, którą kiedyś produkowaliśmy. No, zupełnie inna, unikatowa, nigdzie takiej nie dostaniecie. Każda była inna, każda była z inną grafiką, więc takie smaczki, dobra, wybieraj.
Jesteś na kamerze.
To jest Maciej Stanisz oraz Krychu?
Enjoy.
Krzychu?
Krzychu. To się wpisał jako Krzychu.
Ja.
Quiz Krzychu.
Maciej Krzychu, proszę bardzo, pierwsza para.
O, super.
Jakub Mularczyk oraz
Schowamy, jak się popisamy. No. Hania, ogólnie byś mogła pomóc, ale...
Kacper Szewczyk.
To ja. Siema. Jesteś już ustawiony czy ten?
O, to ja.
To tobie ja wylosuję.
No.
No, tak. Sparring partnera.
Proszę, nie Korwin-Mikke.
Michał.
Dobra.
Zawsze mam problem z twoim nazwiskiem, więc wiemy, że chodzi o ciebie.
Dobra. Dobrze.
Nie chcesz, to nie. To ja to wyciągnę.
Lord Kot.
Z
Było blisko. Manuela Pierzak.
Z kim?
Ze mną.
człowiekiem, który nagrywa.
Z człowiekiem kamerą.
Ale nie dzisiaj.
Pół kot, pół kamera.
Coach Shadow. Znowu blisko.
Z...
Kimi.
Z Michałem Formellą.
Tutaj. Na razie on tam
Mhm.
Kto gra ze mną? Kto gra ze mną? Ponoć ja.
Masz.
To idziemy na tamtą salę.
No, kogo wyciągnąłem?
Konrad.
Owsiak?
Tak. I Andrzej.
Jak ci na imię?
Kot do kota dzisiaj przyszedł i kot mi pomaga.
No, jakie wsparcie.
A ja powiem, że dzisiaj to chcą chyba zamrozić tutaj kota, żebym nie grał, bo ja całą grę się trzęsłem i bardziej się skupiałem na tym, żeby nie zamarznąć, niż tutaj w ogóle grać.
No. Jest zimno, nie? Tak, mi też jest tak chłodnawo.
Łapy ja... Na zewnątrz jest naprawdę dużo cieplej.
Na żywo, no. Zrobimy stream z tego pokoju.
No.
Ładnie, ładnie, ładnie. <laughs>
To rozkładamy te rundy. Nie dźgaj mnie.
Dawaj. <laughs>
Nie dźgaj mnie. Nie dźgaj mnie. Bo odpalisz klątwę dzika.
Zawodnicy grają dzisiaj w bardzo ciężkich warunkach. Obrażenia od zimna.
Obrażenia od lodu. Tutaj chodzi.
Pogada.
Duch stalowej jest
Stalowej jest z nami. Oczywiście, proszę cię bardzo.
Wiecie co? Dzisiaj się zanosi, że jednak nie będzie Śląska Ambasada Heksa z tarczą, tylko będzie Śląska Klapa.
Śląska klapa.
Tutaj pan chyba odpadnie, pani ma jeszcze szansę, a ja niestety też raczej już kiepsko.
To jako, że stało się to, że mamy ten wynik, jest niestety 20-0 u kolegi, no dostał, także został zakopany, skoro został wynikiem zakopany, to z tego względu dostaje taką oto frakcję Sandrunners, więc jakbyś chciał się odkopać, to gratuluję. A jeżeli chodzi o pary następnych walk gladiatorów, to Kacper, jak nie masz, będziemy się... No nie mogę tego powiedzieć, bo Aga nagrywa. Będziemy walczyć w Kiślu. To ja wiem, kto gra z Konradem. Nie? Hania.
Dziku!
Karol Lipski, Jakub Mularski.
Dziku, jako że jest 5 rund, to może być pierwsze w sezonie 0,5, a nie 0,4.
Mamy
Za daleko masz.
ponowny punkt, przerwa na kawę.
Przerwa na kawę.
Czy dostaniemy instrukcję obsługi, jak robi się kawę?
Tu jest mistrz kawowy, barista Siemensa.
Tak jest, oczywiście. Jeśli tu się nic nie świeci, się włącza tutaj i ona zaczyna sikać. I trzeba poczekać, aż się wysika. I tak czekasz, aż się wysika. No i czekasz.
Teraz czekamy.
Tak jest.
Miasto spotkań, więc ludzie się spotykają. Przyjeżdżają grać w planszówki. Panie Kasprze, pretendencie do czwartego pudła, jak idzie?
Na razie dobrze. Udało się uzyskać trzecie zwycięstwo teraz. Miałem tutaj z pretendentem, moim ostatnim pogromcą dwóch ostatnich turniejów z Dzikiem. Więc na razie idzie dobrze. Zobaczymy, kiedy się...
I w finalnym rozrachunku jest jedną grę ze mną do przodu teraz.
Dokładnie tak.
Ostatnio ustanowiliśmy remis, ale niestety.
Zobaczymy, jak będzie szła karta, kiedy się fart musi skończyć. Oby nie dziś.
Niemniej na ten mecz i tak było fajnie.
Będziecie gwiazdami YouTube'a.
Say hi to YouTube.
Tu widać już zmęczeni po wielu grach, padnięci, dali z siebie wszystko.
Oni są w ciągu growym, nie? Codziennie co najmniej 5 gier. Naraz.
Czyli można się od Neuroshimy uzależnić.
Jak najbardziej, oczywiście. Jest tutaj co najmniej połowa osób takich.
Fanatycy, fanatycy.
Fanatycy, dokładnie tak.
Myślisz, że po co tu przyjeżdżam? No. Potem ona widzi te głupoty i myśli sobie, Matko Bosko, godzina materiału.
Potem to trzeba wszystko zmontować.
To już jej problem. Dzisiaj idziesz jak przecinak, Terminator. Dwa zwycięstwa, jeden remis. Idzie dobrze.
Kwestia dobrego losowania żetonów.
Kwestia dobrego. A może umiejętności? Ograłeś dzisiaj nie byle kogo, jak samego coacha Shadowa.
Czas pokaże.
Jak tam po dzisiejszym turnieju?
Ach, umiarkowanie. Przyznam, że normy turniejowej dzisiaj nie wyrobiłem. No trudno, zdarza się.
Nauczyłeś się czegoś?
Tak, że... Trudno powiedzieć co konkretnie, ale najbardziej to to, że terror w ostatniej turze potrafi bardzo zaboleć.
Terror to się zgodzę, zawsze jest straszny. Pytanie, czy Desert Tribesów już ograłeś i przygotowałeś na kolejne eliminacje?
Jeszcze nie kupiłem. Jeszcze nie wszystkie mam dodatki, więc Desert Tribes to pewnie jeszcze będzie pod koniec. Jeszcze muszę nadrobić zaległości, parę armii jeszcze brakuje.
A polecam kupić, bo Desert Tribes na pewno będzie grany przez zawodników. No i co? I czekamy na pudło. Awans jest jeszcze, czy jeszcze nie?
Oj, nie wydaje mi się. Obawiam się, że w tym razem nawet naklejki nie zdobędę.
Ale no to czekamy na następne eliminacje.
Tak jest.
Z każdymi stajemy się coraz lepsi. Strategię omawiają.
Żetony? Czy tylko te znaczniki?
Tylko znaczniki i jeden chyba żeton.
No, No to jeden ci mogę dać. Bo...
Pełne skupienie na ich twarzach.
A i te, ale to jest takie, że nie bardzo.
Jak ten moloch?
Moloch.
Ja bym miał szeroko.
Ale to jestem ja. Ja na bestię biorę smarta, więc...
Nie wygrywasz.
Dziewiąte miejsce. Tutaj mam specjalną nagrodę za, no to jakże smutne miejsce. To zaraz pierwsze za podium. No można by rzec, jakby to nazwać, no najgorsze miejsce.
No.
Natomiast, Haniu, w ten sposób chciałbym powiedzieć, że zapraszamy cię ponownie do tych podziemi dziewiątego miejsca. Gratuluję. Hania, chodź. Gratuluję. Słuchaj, nie wychodzisz z pustymi rękami. Brawo, Hania.
Brawo!
A więc nagrodę z szarganych nerwów otrzymuje Hania.
Brawo!
Nagrodą zszarganych nerwów jest, to był achievement za najwięcej gier przeciwko policji. Jako że był remis, to Hania, dostajesz kolejną w swojej karierze stalową policję, czyli nagrodę zszarganych nerwów.
Ale czekaj, czekaj, Kordian!
Nie, nerwy ze stali chcesz powiedzieć.
Friend.
Ale uciekł.
Także Haniu, wychodzisz dzisiaj z kolejną rzeczą, możesz oczywiście tą nagrodę dać komu chcesz, zrobić z nią co chcesz.
Kordianowi.
Jemu bym nie dał. A więc zaczniemy sobie, mam dla was dzisiaj takie rzeczy jak orbitrale. Będziemy losować dwa. Pierwsze miejsce 20. Let's go! Brawo! Czyli Jakub Larczyk, zapraszam. Gratuluję. Dla ciebie. I losujemy jeszcze jedną. Hania, proszę rzuć jak chcesz. Czyń honory.
Dziewiątkę. Dawaj dziewiątkę.
Szóstka. <laughs> Albo blisko. 5. Michał. Michał W.
Brawo.
Nauczy się swojego nazwiska. Gratuluję. Słuchajcie, to jest jeszcze achievemencik. Natomiast jeszcze dwie bazy transportowe. Losujemy pierwszą. Miejsce 9. Hania!
On to specjalnie robi, mówię ci.
Haniu, teraz możesz nawet ruszać tą policją, tak do podziemi.
A jest nagroda za najwięcej nagród?
Dobra. I kolejna baza transportowa ląduje u miejsce 12.
Krzysztof.
Coach Shadow! Jest! Przyjechał nie na darmo! Przyjechał z Katowic właśnie po tą bazę.
Tak jest, ja jestem transportem ambasady, więc pasuję.
Główka!
Pięknie.
Coach, główka!
Pięknie.
Nie pozdrawiam, patrz. No.
Pokaż.
Gdzie? Kto? Główka.
No i dobra. To jest jeszcze, tu zostaje. No i jest jeszcze jedna nagroda. Tylko tu nie zdążyłem policzyć, więc musicie mi dać chwilkę. Za najmniej małych punktów.
Ej.
To akurat też.
A, okej. A, bo tak. Kuba, zapraszam. Ponieważ zostałeś sromotnie wysadzony, dlatego Matt Bomber ląduje u ciebie. Brawo!
Zanim przejdziemy do naklejek, jest jeszcze jedna rzecz.
I to jest bardzo kluczowa sprawa. Generalnie rzecz biorąc, dzisiaj, jako że nas jest przy okazji tylu, chcieliśmy oficjalnie rozszerzyć grono ambasady o parę osób i to od miejscowych zaczniemy.
Tak, no mamy...
No otwieramy wydział zamiejscowy Śląskiej Ambasady Heksa i w tym wydziale będzie właśnie parę osób stąd miejscowych. Pierwszą z nich jest tu stojąca obok mnie Dziku, także gratulujemy, ale to nie wszystko. Jest oficjalna koszulka, także to jest pierwsza osoba.
Top 8 was tym rozpocznie.
Rozpakuj, rozpakuj.
Muszę wykazać jakieś zdjęcie, bo się fajnie
O, pakuj, pakuj.
Powiedzcie, że z tyłu jest wielka grafika dzika.
No nie, no muszą być jednak w naszym klimacie, nie?
O, proszę.
Brawo.
Proszę bardzo.
I dzisiaj was zapiachuję, tak, do piachu.
Dzik w serduszku.
Tak jest.
To nie koniec nowości, tak jak mówiliśmy, Dzik nie może być sam jakby w oddziale, więc oddział uzupełni między innymi Hania.
Ja się usunę.
I bardzo kluczowa kwestia, Hania na koszulce ma Smarta. Pierwszym dzierżącym Smarta w ambasadzie byłem ja, więc bezpośrednio po mnie przejmujesz Smarta. Dawaj. Może otworzyć jak chcesz, pokazać.
Mogę?
Działamy.
Ja włosy farbowałam, już nie jestem ruda.
O Boże, nie mów mi o tych włosach.
Kurczę, no. Rudość się ma w sercu. Tak? Rudość się ma w sobie, okej? Ale jest i ona.
Obróć. Ruda.
Teraz możesz się domyślać.
I kolejny, natomiast nie ostatni, który będzie domykał zamiejscowy wydział, jest Konrad! Zapraszamy, byku! Proszę bardzo.
A myślisz, że skąd była ksywka?
Otwórz przy nas. No.
Sam mi pozwoliłeś ją wybrać.
Także jest i on! Złoty!
Golden Boy!
Gość, złoty gość.
Prosto z Vegas.
Złoty chłopak.
A po co ci taksówka była?
I ostatni, który dzisiaj będzie przyjęty do grona, i tu muszę przejąć kamerę.
Oficjalnie.
Oficjalnie jest nasz człowiek, Lord Kot! Trochę to trwało, ale jest i on. Otwieraj, panie Neodżungla.
W końcu zasłużyłem.
Zasłużyłeś już wcześniej, ale
Tak, ale proces produkcji jest długotrwały. Wszystkie znaki są rysowane ręcznie.
Jest i on. Jest i on. No, brawa ostatni raz, moi drodzy.
Jest, musiała być, no ty jesteś jak taka neo-dżungla, o.
Wszyscy są?
Bardzo mi się to podoba. Zobaczcie.
Ktoś z was pójdzie dalej, ktoś z was będzie tym.
Tak, ktoś pójdzie, o. Pięknie to wygląda.
A jak nie, to chuj. A jak nie, to kra!
No.
Arka mi się podobała, jak ją widziałem.
Co,
Na szczęście ja wybrałem potężną neo-dżunglę.
I neo dżungla ma na to
Z Agą. Trzymajcie.
Po pokonaniu kota zostałam jako ostatnia ambasadorka. W top 4.
Pierwszy raz w historii
Tutaj gra Kacper Szewczyk, on ma za dużo pudeł, więc już niech nie przegra. Aga też ma za dużo pudeł, niech przegra. Tutaj my gramy o piąte miejsce, o sztab. Jakieś neo-dżungla na Dziuranopolis.
Największa batalia ever.
Dokładnie, najważniejszy mecz. Tutaj grają sobie o awanse i takie pierdoły inne. A tutaj Hania podpowiada, jak się uczy tutaj coacha oraz Konrada, jak się gra matchup Mississippi na Iron Gang i w drugą stronę. Jak tam twoi uczniowie?
Są tragiczni.
Tragiczni. Aga będzie grała o trzecie miejsce. Nie może wstydu przynieść i z czwartym wracać do domu.
To trzeba uwierzyć na filmie.
I tak było powiedziane, zamiast Śląska Ambasada Heksa jest Śląska Klapa.
No niestety, dzisiaj jest Śląska Klapa. Jednym przegrałam w półfinale.
Ale to nikt z ambasady nie jest u góry.
No nie?
Nawet nowa ambasada poległa.
No.
Z tym, ten.
Stara ambasada poległa, nowa ambasada poległa.
Pogromca ambasady.
Ale to, co jest ważne, chodź, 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 tu chodź. To, co jest ważne, to jest człowiek, który przyszedł w tym roku na pierwsze eliminację po 4 latach przerwy i od razu zgarnia awans.
No i pięknie.
Gratuluję. To jest tak do przodu.
Brawo.
Dostałem proste zadanie, no. Powiedział mi, że mam przyjść i zgarnąć eliminację, to zgarnąłem eliminację.
I o to chodzi.
To chodź.
Dobra, tym razem Dziku za kamerą, jak tu się ładnie zmieniło. Finałowy pojedynek. Wrocławski finałowy pojedynek. Rudy skupiony. Walczy do końca, walczy o pudło. Słuchajcie, to jest człowiek, jak już wcześniej padło, przyszedł pierwszy raz po długiej przerwie i ma już eliminację, więc to świadczy o klasie tego zawodnika. Tak. Mamy tutaj pojedynek o trzecie miejsce. Kobiecy pojedynek, kobieca batalia. Jak tydzień temu też był pojedynek kobiecy w walce o trzecie miejsce i wtedy też mówiliśmy, że idziemy po kisiel. Nawet Hania dzisiaj przyniosła swój, ale niestety nie było potrzeby używać.
Do ciebie. Telefon dzwoni.
You talking to me?
Tak.
Hello?
Teraz jak w każdym filmiku przemówienie od kota, podsumowanie eliminacji, jak to wygląda, co się zadziało. Generalnie tak, Kacper walczy teraz o finał z graczem, który po raz pierwszy przyjechał od kilku lat i o dziwo na pierwszych eliminacjach już do finału dotarł. Walczą teraz o pudło Molocha, awans już zdobyty, Kacper wcześniej zdobył. Kacper walczy aż o czwarte pudło. Także on ściga do coacha, do Agnieszki już blisko, blisko, blisko. Coach zaledwie 7, Agnieszka 6. Także już powoli jest szansa, nadzieja, że doścignie do końca sezonu. Także dużo osób przyszło, wiele nowych twarzy, które się wcześniej nie pokazywały. Mamy stałych grajków. Także i tutaj, i tutaj. Dodatkowo Dzik dał dodatkowe nagrody, także było bardzo fajnie. Hania ucieszyła się z 9. miejsca, ponieważ mnóstwo nagród dostała. Także z pustymi rękami nie wróci. A tutaj patrzymy na nasz malowidły, malowniczy Wrocław. I zieleń bucha wszędzie. Wszędzie zieleń. Aga jak zobaczy, ile nagrałem tego materiału, to w domu normalnie będzie. Ostatni raz kot dostał telefon. Ostatni raz.
Kurczę, nie wiem, którą mam.
To w takim razie, mój drogi, na chwilę powstań, gratuluję zajęcia pierwszego miejsca w naszych czwartych twórczych eliminacjach we Wrocławiu. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
I dla ciebie, pudło i mata.
Dziękuję.
Brawo.
Piękna.
Jeszcze w nagrodę dostajesz uścisk nagrodę prezesa.
Teraz fotoreporterze.
Uścisk dłoni prezesa, tak jest.
Dlaczego ten pan wygrał?
I teraz kot, czekaj, bo fotografowi tutaj na miejscu stoisz.
Bo ty przegrałeś.
Bo Kacper trochę rozbudował moją taktykę, bo ja zajmuję pierwsze albo trzecie miejsce, a Kacper stwierdził, że tylko pierwsze go interesuje i dlatego tak dobrze mu idzie. Bo Kacper nie zajmuje ani drugiego, ani trzeciego, ani czwartego.
Pyk, tutaj do foksie. To jest ambasadowy filmik.
Everybody. Yeah.
I teraz następny cię połamie.
Czekaj.
Nie, bo ja mam kontuzję pleców, taką
Czekaj. O, na chwilę.
Dawaj, o, otwieraj.
Zabierę. Nie no, dawaj ją do Katowic.
Ej, bo ja dzwonię do jej matki!
<laughs> Pa.
Pa.
Moje pożegnanie.
To nie, to na noc byśmy nie zostali wtedy, żeby sobie poimprezować, bo jak 10 my są grydułtowy, to nie, to my stąd nie zajedziemy, na 3 godziny jazdy jest do Redutu stąd.
No trzeba zobaczyć, o której, nie?
Dobra, no to byśmy po prostu wpadli tak na cały teren, może jakiś obiad zrobimy.
No.
Ogarniemy.
O, twoje obiecany obiad.
Na ramen myślę. O!
O, bardzo dobry plan.
O!
No, ale ja mam nadzieję, Dziku, że uda mi się jeszcze z tobą poimprezować.
No, będę czekał.
Ja też.
A eliksir dziadka czeka.